Bonjour, ça va, moi drodzy, Iga Świątek w trzech setach przegrywa jednak z Kontaveit siedem do pięciu w secie trzecim. To był prawdziwy roller coaster. Pierwszy siedem sześć dla Świątek, potem siedem pięć i siedem pięć dla Estonki. W trzecim secie już Estonka prowadziła pięć do jednego, więc i tak fantastyczny powrót do meczu Igi, która też w trzecim secie wydawałoby się, że miała chyba jakiś problem z nogą, bo brała też medicala i generalnie troszeczkę gorzej się poruszała, grała dużo ostrzej, co właściwie później poszło na dobre, no bo, bo zaczęła zdobywać punkty szybciej i łatwiej i zrobiło się po pięć, ale niestety koniec końców wygrała Estonka. Ale za cały turniej dla Igi i tak ogromne brawa dla jej teamu i mecz dnia nadlatuje Niki Kyrgios, Rafael Nadal! W waszym głosowaniu Nadal wygrał. Hmm. Ale ja trzymam kciuki za Nika. Kyrgios z Nadalem jadą i jadą także w tej breaku przy po pięć w trzecim secie, przy stanie po jeden w setach. Najpierw Nick walnął debla, potem Nadal walnął debla i było po sześć w tiebreaku, ale niestety koniec końców Rafa dwa jeden prowadzi, bo tego tiebreaka dowiózł osiem sześć. Iga razem z Łukaszem Kubotem awansowali do ćwiartki mikścika, więc można powiedzieć, że dobrze. Dlaczego nie? Niech grają, niech wygrywają. Tego im życzę. Mistrzostwa Polski w Bydgoszczy. Kolejne zresztą. E, chyba najlepiej świadczy o nich fakt, że mm, u pań nawet chyba nie będzie pełnej drabinki, bo na, na liście zgłoszeń dwadzieścia sześć nazwisk. E, kandydatką do tytułu na pewno pani Soszyna, chociaż ona lubi przegrać e, wbrew pozorom na mistrzostwach. E, więc tutaj myślę, że druga taka faworytka cicha numer dwa to będzie Julka Oczachowska. U panów z kolei stawiam na małą sensację, ale uważam, że patrząc na e, progres cały czas poczyniony, to może być moment, w którym ten tytuł zgarnie. I jak dla mnie faworytem jest, uwaga, uwaga, Piotrek Galus. Tak, tak, Piotrek Galus. Czuję, że on tam mocno namiesza. Yy, a numer dwa dałbym mimo wszystko Maćka Rajskiego. I tutaj taka informacyjka z cornera. Ulcia moja ukochana jutro rozpocznie turniej w Bernie. Pierwsza runda ze Słowaczką z Lochową. A. No to jedziemy. Nadal pokonuje Kyrgiosa trzy do jednego, sześć trzy, trzy sześć, siedem sześć, siedem sześć. E, w meczu dnia przede wszystkim pięć cztery już w czwartym secie prowadził Rafa. Jak powiedział w wywiadzie pomeczowym, e, trochę się skitrał. E, Nikt zdążył wyrównać, ale jednak w tiebreaku w końcówkę czy, czy, czwartego seta i tak wygrał Hiszpan. Halep pokonuje Mertens sześć cztery, sześć cztery, Thiem e, pokonuje Monfilsa trzy zero i Medwiediew przegrywa tutaj w pięciu setach z Wawrinką między innymi.
Eee, Zwieriew pokonuje Rublewa zaskakująco trzy do zera. Jak już mówiłem, Wawrina trzy dwa z Rubliewem. Rubliew nigdy jeszcze nie wygrał, zero sześć stosunek pięciosetówek. Kerber przegrywa z Pawliuczenkową w trzech setach. No i co jeszcze? Bertens przegrywa z Muguruzą. Oczywiście też Iga dwa do jednego przegrała dzisiaj z Anett Kontaveit po niesamowitym thrillerze. Przypominam, że na fejsie można wziąć udział w konkursie i wygrać oficjalny ręcznik Australian Open. Wystarczy wejść na Face'a Elite Tennis Zone, odszukać w okolicach piętnastego stycznia post i zrobić tam co to trzeba.
Bang, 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 bang.